Na samym początku jeszcze przed samym materiałem zachęcam Państwa do wejścia na stronę finansowaedukacja.com w zakładkę Forum Discord. Jest to nasza najnowsza praca, tak naprawdę jedyna praca, którą obecnie mamy, która jest stale aktualizowana i tam poruszamy wszelkie tematy związane z rynkiem kapitałowym, od omówienia poszczególnych sektorów, jak do tego podchodzić, które sektory są ważniejsze, które mniej, w jakiej fazie hossy, po budowę portfela, przykładowe portfele inwestycyjne od rynku chińskiego, rynków rozwijających się, po rynek europejski, czy też globalny rynek akcji, oczywiście uwzględniając Stany Zjednoczone, strategie ETF, najlepsi zagraniczni brokerzy i aplikacje fintech oraz banki zagraniczne. No i mój ulubiony temat, czyli rozwinięcie tematu cykli rynkowych i cykli politycznych, jak do tego podchodzić, jak to wykorzystywać z podziałem na poszczególne państwa, rynki, jak to wykorzystać z punktu widzenia inwestora indywidualnego. Dlatego zachęcam Państwa do wejścia na stronę Finansowa Edukacja. W każdym tygodniu jest co najmniej jeden materiał większy na Discordzie, więc jest to idealna okazja, żeby mogli Państwo zdobyć dodatkowe informacje, które mogą dać przewagę, większość z nich daje przewagę w inwestowaniu i myślę, że każdy inwestor niezależnie od poziomu doświadczenia będzie tą pracą zainteresowany. Dlatego zapraszam, finansowaedukacja.com, zakładka forum Discord. Witam serdecznie w kolejnym materiale. Zachęcam wszystkie osoby do wejścia na stronę Finansowa Edukacja i sprawdzenia materiałów, które tam się znajdują w tym forum Discord. Dzisiaj omówimy kilka tematów, głównie takich informacji z mediów mainstreamowych. Pierwsza informacja, która została opublikowana w ramach Financial Times, dotyczy wyprzedaży tzw. insiderów, którzy są po prostu dyrektorami, pracownikami firmy. I wiele osób zadaje sobie pytanie, czy to jest ostrzegawcze. I mamy długą historię wzrostu wyprzedaży insiderów. Jak Państwo widzicie.
I teraz trzeba sobie zadać pytanie, czy ta wyprzedaż oznaczała coś, jeżeli chodzi o stopy zwrotu, w trakcie 12 miesięcy na przykład, a czy w trakcie 6 miesięcy, czy ile kto tam woli. No jak widać mieliśmy w 14 roku, w 17, 16 i jeszcze przed wielkim kryzysem finansowym istotne w wielu miejscach wzrosty. Ciekawe jest to, że te sprzedaże były zawsze za późno. Nawet przed korektami. To pokazuje, że tak zwani insiderzy nie wiedzą, co robią lub po prostu realizują częściowo zyski. Co jest jeszcze istotne? Gdyby najwięksi prezesi firm nie wyprzedawali swoich akcji, byliby znacznie bogatsi. Bill Gates byłby najbogatszym człowiekiem świata. Podobnie w top jeszcze znacznie bogatszym byłby Jeff Bezos. Znacznie bogatszym byłby Tim Cook, czy prezes obecny Nvidia. Często przepisy wewnątrz, które są ustalane przez firmy inwestycyjne, nakazują właścicielowi zmniejszenie ekspozycji, jeżeli jest dużym udziałowcem. Bo fundusze, współwłaściciele chcą się czuć bezpiecznie i chcą tworzyć coś na wzór wewnętrznego impasu w ramach walnego zgromadzenia akcjonariuszy i podejmowania konkretnych działań, żeby jedna osoba nie miała zbyt dużo do powiedzenia, a w tych momentach kluczowych, żeby ich interes nie został naruszony. Więc rzadko jest tak, żeby właściciel miał ponad połowę firmy. To jest rzadkość w Stanach, bo fundusze to są duże pieniądze, chcą się zabezpieczyć. Więc jeżeli akcje rosną, firma przeprowadza skup akcji własnych, plus w trakcie dochodzi na przykład do zwiększenia ekspozycji, no to naturalne jest zwiększenie ilości głosów i siły przebicia, którą trzeba zmniejszyć ze względu na te właśnie działania. To nie jest czynnik, który mnie niepokoi. I długa historia wskazuje mi, tutaj pokazuje, że mam rację w tej kwestii. Czy tak będzie tym razem? Zobaczymy. Natomiast to nie jest coś, czego ja się obawiam. Kolejna rzecz, ciekawy artykuł dotyczący oczekiwań, jeżeli chodzi o Unię Europejską, wzrost gospodarczy. I to są rzeczy, które już można się niepokoić. Czyli wzrost oczekiwań co do wzrostu gospodarczego i będziemy pod koniec roku więcej mogli zobaczyć tego, Jak analitycy największych firm podchodzą do tematu takiego jak na przykład tematu związanego z oczekiwaniami wzrostu na 25 rok. Mówiłem o tym dużo na Discordzie i będę o tym jeszcze więcej mówił. Od Goldman Sachs po JP Morgan, American, Bank of America, inne firmy finansowe, które mają dział analityków, jak postrzegają oczekiwania na 25 rok. Jeżeli będą zbyt wysokie, może być to problem rynkowy. Jeżeli będą niskie, jest to dobra informacja, bo łatwo będzie je pobić. Czyli musimy sobie zadać pytanie, czy oczekiwania są normalne względem tego, co my traktujemy jako normalne. Czyli na przykład normalny wzrost gospodarczy, normalny wzrost inflacji, normalną wartość inflacji, normalny wzrost rynku akcji i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Dlatego pewien wzrost, który my obserwujemy, jest ryzykowny. Na poziomie oczekiwań będziemy się temu głębiej przyglądać, bo to jest ryzyko dla 25 roku. Bo pierwszy rok kadencji republikańskiej jest trochę jak rzut monetą z większym prawdopodobieństwem. W 60% przypadków stopy zwrotu są pozytywne i często bardzo pozytywne, ale 40% są negatywne i często bardzo negatywne. Temat wiatraków i kryzysu energetycznego wielokrotnie był omawiany. Długa historia i to jest też ryzyko dla gospodarki europejskiej przede wszystkim. Długa historia pokazuje, że oczekiwania co do sytuacji energetycznej, inwestycji i zwiększenia miksu energetycznego są niemożliwe do realizacji przez to, jak działają rządy, jak wolno, jak głupio, jakie są kontrakty, jakie są przetargi, jak nieefektywne są niektóre rozwiązania, plus energia odnawialna w większości przypadków, nie każda, ale wiatraki, panele słoneczne nie przynoszą regularnych dostaw energii. To jest przepływ nieregularny, który wymaga zbierania energii i jeżeli obecna infrastruktura na to nie pozwala, energetyczna, co tworzy ryzyko w postaci większej skali kryzysu energetycznego. A więc problem, który tu jest opisywany, też dotyczy Stanów oczywiście Zjednoczonych, gdzie oczekiwania dotyczące zwiększenia nakładów na energetykę taką jak wiatrowa miały być ogromne. Mówiłem wielokrotnie, do nich nie dojdzie przez Komisję Senacką, która nie jest wielkim zwolennikiem w praktyce inwestycji w odnawialne źródła energii w miksie energetycznym amerykańskim, o czym się nie mówi za bardzo.
Znaczniej pozytywnie odbierane są źródła nieodnawialne w Stanach, bo są tańsze. Amerykanie po prostu mają tendencję do zwracania uwagi na zysk i dlatego wygrywają w wyścigu gospodarczym z Unią Europejską. Bo w kapitalizmie liczy się zysk i wydajność i rezultat wynikający z tej całej machiny ekonomicznej i gospodarczej, a nie pewne przeświadczenia, uprzedzenia i myśli dotyczące tego, jak coś powinno w danym czasie wyglądać, tylko dlatego, że nam się wydaje, że to jest mądre i rozsądne. I to jest coś, o czym trzeba pamiętać i myślę, że Unia Europejska w przyszłości może mieć z tym kryzys związany, o czym pisałem na Twitterze. Różnego rodzaju fundusze gotówkowe mają wartość, no jakby ilość gotówki przekracza 7 bilionów, czyli tutaj w amerykańskim trylionów dolarów. I oczywiście gotówkę my różnie traktujemy, bo często krótkoterminowe czy średnioterminowe obligacje też są uznawane jako gotówka. Po prostu coś, co pomimo, że gotówką nie są. Dlaczego? Bo nie możemy za to nabyć dóbr. Dlatego nie mają elementu inflacyjnego. I to jest istotne przy interpretacji agregatów pieniężnych. Natomiast trzeba zwrócić uwagę na to, że w praktyce ilość gotówki na rynku duża w obligacjach, w ekwiwalentach gotówki czy w czystej gotówce jest też naturalnym elementem raczej późnej fazy hossy, a nie młodej. Firmy nie są, zarówno inwestorzy, jak i firmy mają problem z inwestycją przy tym otoczeniu gospodarczym, który jest umiarkowanym wzrostem gospodarczym, w stanach przyzwoitym, ale umiarkowanym. Strach przed wycenami, innymi czynnikami tworzy to otoczenie. Tym bardziej, że to jest stara hossa i stara hossa brzmi strasznie. Dlaczego? Bo my czujemy, że koniec jest blisko i nie chcemy podejmować tego ryzyka. Natomiast z drugiej strony duży na przykład poziom depozytów banków jest dobry, jeżeli nie jest drogi dla banku, bo zwiększa akcję kredytową, która tak dzisiaj nie jest rewelacyjna. I ona nie będzie rewelacyjna do końca hossy, dlatego firmy, które nie potrzebują tej akcji kredytowej, powinny sobie radzić najlepiej. W szerszym zakresie, niezależnie od tego, co nam się wydaje, bo nic nie zostanie zmienione w tej kwestii. Więc ja uważam, że dojdzie do momentu przełamania, kiedy kapitał w funduszach inwestycyjnych w firmach będzie inwestował w rzeczy, które nie mają sensu, widząc stopy zwrotu na rynku akcji. I dojdzie do przełamania momentu strachu przed Przed wycenami, co jest jeszcze ważne, my dzisiaj, przez to, co przeżyliśmy, w ramach wojen, w ramach 22 roku, w ramach 20 roku, jak myślimy? Jak myśli kapitał, że to nie jest normalne otoczenie, że jest inaczej niż było zawsze. I euforia zacznie pojawiać się wtedy, kiedy kapitał powie, że w sumie jest normalnie. Że w sumie to jest coś normalnego. My jesteśmy w normalnym otoczeniu rynkowym. I wtedy z tej normalności wejdziemy do świata euforii. Bo w świecie normalnym nie ma rzeczy, które nas mogłyby wystraszyć, bo jest normalnie. Więc obserwacja tego, jak analitycy postrzegają dzisiejszy świat w kontekście normalności i nienormalności, będzie kluczowym wskaźnikiem sentymentu. I to jest coś, co inwestorzy powinni obserwować. Kolejny temat, Austria już był poruszany. Co się dzieje z Austrią, uzależnienie od gazu, od surowców. Jest wiele problemów w Unii Europejskiej z tym związanych. Ja tak przypominam, nie zmieniam zdania, najlepsze biznesy powinny sobie poradzić dobrze długoterminowo. Natomiast fakty są takie, że uzależnienie energetyczne Europy od Rosji było najgłupszym mechanizmem, najgłupszą historią, jaka Europę spotkała od dziesięcioleci. Jednym z najgłupszych. Ponieważ w praktyce ta sytuacja związana z Unią Europejską w przyszłości może doprowadzić do recesji. Bo nieefektywne wydatki rządowe, które przekraczają 50% PKB, po prostu polecą jak domino, bo ich będą kosztowały więcej niż realnie będą przynosiły zysku, co stworzy recesję. I rozwodnienie nic nie da, bo one już są. Więc ja w przyszłości oczekuję kryzysu związanego z tak zwaną elektromobilnością, z odnawialnymi, z źródłami energii, które są określane jako odnawialne, przede wszystkim w segmencie wiatraków i paneli słonecznych, nieregularności i wydatków rządowych skierowanych wokół narracji zmniejszenia ilości dwutlenku węgla. Niezależnie od tego, czy to jest dobre, czy złe, tworzy to więcej kosztu niż przynosi zysku. Inni jedni to robią, drudzy nie. Dochodzi do asymetrii. Asymetria też tworzy koszt, bo jeden zyskuje, drugi traci. I po kryzysie w Unii Europejskiej Unia Europejska się nie zreformuje jako blok gospodarczy, moim zdaniem. Jestem w tej kwestii pesymistą, niezależnie od wyników wyborów. Bo Unia Europejska ma problem z brakiem twórczej destrukcji. Mechanizmów w kapitalizmie, który polega na tym, że nowi wypierają starych i dlatego w Stanach my zmieniamy największe firmy często.
I do tych większych dochodzą nowi, więksi, którzy stają się prawie tak duzi. Zobaczcie Państwo, ile dzisiaj firm zbliża się do wartości 1 biliona dolarów. Coraz więcej, coraz więcej, coraz więcej. I niektóre będą wypierały tych największych po jakimś czasie. W Unii Europejskiej tego nie ma. Nie ma dużego rozchwiania wag i wartości kapitalizacji. Nie ma nowych rozwiązań, nie ma twórczej destrukcji. I my w praktyce będziemy obserwowali świat, w którym Unia Europejska przez mechanizmów twórczej destrukcji nie będzie w stanie konkurować z czymś nowym, lepszym, bo twórcza destrukcja, jak sama nazwa wskazuje, najpierw tworzy i niszczy to, co jest nieefektywne. W Unii Europejskiej doszło do mechanizmów konserwowania tego, co jest stare i niedziałające, przez na przykład politykę wydatków rządowych, plus wspieranie miejsc, które w ogóle nie są efektywne, stworzy kolejny koszt. Więc to jest czynnik, który na pewno się pojawi w najbliższych latach i być może w najbliższej recesji zobaczymy znacznie większy kryzys w Unii Europejskiej niż tego byśmy oczekiwali. Również w Chinach zresztą. <clears throat> Poziom inwestycji tak zwanych nierentownych w Chinach jest ogromny. O tym trzeba pamiętać. Dziękuję za uwagę w tym krótkim materiale. Zwróćcie Państwo na to uwagę, o czym mówiłem. I obserwujcie dalsze losy rynku kapitałowego, nie zwracając uwagi na krótkoterminowe zachowanie rynku, bo rynek się może zmieniać w różny sposób.